Decyzją UNESCO Katowice zostały miastem kreatywnym jako miasto muzyki. czternastego grudnia w siedzibie NOSPR zorganizowano z tej okazji konferencję prasową z udziałem dyrektora NOSPR Joanny Wnuk-Nazarowej, prezydenta miasta Marcina Krupy oraz dyrektora miasta Ogrodów Piotra Zaczkowskiego.
Ja twierdzę, że myśmy byli od dawna miastem muzyki i praktycznie od początków Katowic, zresztą to jest taka tradycja śląska, że ta muzyka zawsze towarzyszyła temu miejscu. A dzisiaj mamy potwierdzenie tego, że rzeczywiście tak jest. No przede wszystkim jest to olbrzymi prestiż, tak? Miasto Katowice do tej pory było utożsamiane głównie z przemysłem ciężkim, a dzisiaj możemy powiedzieć, że miasto Katowice jest utożsamiane zupełnie innym przemysłem, przemysłem muzyki, przemysłem kultury. I ten prestiż powoduje to, że trochę inaczej patrzą i również ludzie z zewnątrz na nasze miasto.
Już jako uczennica szkoły podstawowej ja wiedziałam, że to jest bardzo silne środowisko muzyczne. No ale gdzie myśmy mogli wtedy za komuny marzyć o tym, że będziemy w gronie tak zacnym światowym? To, to rzeczywiście nikomu się pewnie w głowie nie mieściło. Oczywiście przyznano nam to za pełny profesjonalizm i za tę różnorodność uprawiania gatunków muzyki. Architektura, w której się znajdujemy, ewokowała również powstanie symbiozy właśnie tych różnych gatunków.
By wejść w prestiżowe grono miast kreatywnych, miasto podjęło działania już rok temu. Specjalny zespół przygotował czterdziestodwustronicowy wniosek, który następnie został rozpatrzony przez UNESCO i inne miasta w sieci miast kreatywnych.
O tym, czy miasto może wejść do sieci miast kreatywnych, czy jest godne, aby otrzymać tytuł miasta kreatywnego, decydują dwa czynniki. Po pierwsze, miasta, które już są miastami kreatywnymi, muszą powiedzieć, prawda, czy one chcą w swoim gronie nowego bytu, czy inne miasto zasługuje na to, ich zdaniem, aby tak się stało. Oczywiście służyły temu różne wizyty partnerskie, służyły temu kontakty, które nie rozpoczęły się wczoraj. Kolejny bardzo ważny składnik tej oceny, właściwie równorzędny, to jest ocena panelu ekspertów. Nie znamy składu tego panelu ekspertów, które powołało UNESCO. Nie wiemy, czy również stuprocentowo optowano za Katowicami. Wiemy, że nie można zostać miastem kreatywnym, jeżeli suma tych dwóch ocen, panelu ekspertów i poparcia miast, nie przekracza pięćdziesięciu procent.
Przyznanie prestiżowego tytułu dla Katowic oznacza kontynuację prac nad rozwojem kultury w mieście.
Co roku UNESCO monitoruje efekty osiągane przez każde miasto, które zaprosiło do sieci. To nie jest tylko Znaczek, który sobie powiesimy w widocznym miejscu i każdy będzie mógł przeczytać, że Katowice są miastem kreatywnym UNESCO. To jest nieustanny sprawdzian, nieustanna kontrola. Nic nam nie pomogą, ani najpiękniejszy gmach Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia, ani wspaniałe Międzynarodowe Centrum Kongresowe, które też może być miejscem różnych wydarzeń artystycznych, ani odnowiona Filharmonia, ani znakomita scena Pałacu Młodzieży, ani inne sceny, ani inne kluby, ani żadna scena plenerowa, jeżeli nie będziemy mieć odbiorców. Tak naprawdę potrzeba nam teraz inwestycji w tą infrastrukturę miękką. Trzeba nam zaprosić do uczestnictwa i do współuczestnictwa wszystkich mieszkańców Katowic. I tych maluchów, i tych najstarszych.
Katowice nie są jedynym miastem kreatywnym UNESCO w Polsce, ale pierwszym w Europie Środkowo-Wschodniej, które staje się miastem muzyki. Dotychczas jedynym polskim miastem należącym do sieci miast kreatywnych był Kraków, który w dwa tysiące trzynastym roku ogłoszony został miastem literatury.
Kraków, który dotychczas był jedynym miastem polskim w dziedzinie miast kreatywnych, ale w dziedzinie literatury UNESCO, no, może nam pozazdrościć, bo, bo, bo on, który on gdzieś był pewnie też i stolicą, jedną ze stolic muzycznych Polski, już nie doścignie Katowic. Też między innymi dzięki mądrym działaniu władz samorządowych tutaj, które po prostu inwestowały w infrastrukturę tak zwaną i ją stworzyły. No co tu dużo mówić. Oczywiście stoimy właśnie w takim koronnym przykładzie, w tym, w tym wspaniałym budynku.
Jasno pokazał ten tytuł, że to inwestowanie w kulturę jest, jest ważne, pierwsza rzecz. Druga rzecz, że się opłaca, bo przynosi wymierne efekty, czy w postaci tytułów, czy w postaci innego spostrzegania naszego miasta. Całe obchody stupięćdziesięciolecia naszego miasta i te wszystkie wydarzenia muzyczne, które miały, one się naprawdę szerokim echem obiły w całym naszym kraju, ale i również w Europie.
O włączenie do sieci ubiegało się piętnaście miast z całego świata. Tytuł nadano jednak Liverpoolowi i właśnie Katowicom. Z okazji włączenia Katowic w zacne grono miast kreatywnych już osiemnastego grudnia o godzinie szesnastej odbędzie się koncert promenadowy przed Teatrem imienia Stanisława Wyspiańskiego.